To szczególny czas, szczególny dzień, szczególna chwila w życiu naszego Kościoła tu na Kalwarii w Praszce, kiedy grupa dwudziestu siedmiu osób, naszych kochanych dzieci, przyjmie po raz pierwszy Komunię Świętą.
Błogosław Ojcze, błogosław Matko, dłońmi swoimi, gdy dziś Chrystusa mam przyjąć wspólnie z innymi. Na świętą chwilę w radości czy w udręce, niech błogosławiona i ręce.
Niech Cię błogosławi i ochrania Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Rozpoczynamy się.
Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Przyszedł czas, przyszedł czas, gdy w klasztorze śpiewają, Maryję wychwalają, słowić wdzięcznym głosem, śpiewają, tak śpiewają. Sercu co dziełem są Twych rąk, Pocieszycielem jesteś sam i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość ognia żar. Ty darzysz łaską siedemkroć, bo moc prawicy Ojca masz, przez Ojca obiecany dar, bo wzbogacasz język nasz. Światłem rozjaśnij naszą myśl, serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy swej. Nieprzyjaciela odpędź w dal.
Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca, dziewczynki też?
Czy wierzysz w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Czy przyrzekasz za pomocą łaski Bożej zachowywać wiernie przykazania boskie i kościelne? Czy przyrzekasz pogłębiać swoją wiarę i uczęszczać regularnie na lekcje religii? Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Idzie mój Pan, idzie mój Pan, on teraz biegnie wysoko się. Idzie mój Pan, idzie mój Pan, on teraz biegnie wysoko Idzie mój Pan, idzie mój Pan, on teraz wie, gdzie wysłuchać mnie. Idzie mój Pan, idzie mój Pan, on teraz wie, gdzie wysłuchać mnie. I ja uroki rasy, w komunii stał się cud. On chce nas nakarmić, by nasycić życia. Jezus daje nam zbawienie, Jezus daje pokój nam, Jezus dziękczynienie, chwałę serca mego da. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wyższym go, Jego wielkiej mocy swej i znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj, sami Bogu, bym zwyciężył każdy dzień. W Jego ranach uzdrowienie, w Jego śmierci życia dar, w Jego krew to oczyszczenie, w Jego życie chwałą dam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wyższym go, Jego wielkiej mocy swej i znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj, sami Bogu, bym zwyciężał każdy dzień.
Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie.
I rozpoczynamy pieśń.
Gwiazdo śliczna, wspaniała, kalwaryjska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja.
Niech Matka Boża Kalwaryjska króluje także w Praszce. Módlcie się tam za mnie. Teraz już modlimy się do Niego. Jego relikwie są tutaj po prawej stronie nad oknami. Modlimy się za pośrednictwem Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, by Matka Boża królowała w sercach naszych kochanych dzieci, które przez całe życie, które przyjęły po raz pierwszy dziś Komunię Świętą.
O Maryjo, witam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, błogosław wszystkie dzieci swe.